Gdzieś na granicy snu i jawy, w przestrzeniach niedopowiedzeń starych mitów i współczesnych legend, istnieją Aviani, istoty skrzydlate, które od wieków pojawiają się w opowieściach jako strażnicy tajemnic, posłańcy bogów lub zwiastuny przemiany. Nie są ani aniołami, ani demonami, choć czasem bywają z nimi mylone. Nie należą też całkowicie do świata feerii, choć ich pióra mienią się czasem jak skrzydła elfickich stworzeń. Aviani to coś więcej, to symbol wolności, która przekracza granice nieba i ziemi, oraz mądrości, która nie daje się zamknąć w żadnej świętej księdze. Najstarsze wzmianki o istotach przypominających Aviani można znaleźć w zapiskach starożytnych kultur, które widziały w nich pośredników między światami. W sumeryjskich glinianych tabliczkach wspomina się o ludziach-ptakach, którzy zstępowali z niebios, by nauczać śmiertelników sztuki pisania i astronomii. W mitologii greckiej można doszukać się echa Aviani w postaci tajemniczych orniteids, duchów przybierających postać ptaków, które szeptały proroctwa do uszu kapłanów w Dodonie. Niektórzy badacze wiążą ich także z perskimi huma, mitycznymi ptakami szczęścia, które nigdy nie lądowały, a ich dotyk miał przynosić błogosławieństwo. Wśród glinianych tabliczek Sumerów, w zakurzonych przekładach tekstów sanskryckich, a nawet w oralnych tradycjach plemion Amazonii powtarza się motyw istoty ze skrzydłami, które przyniosły wiedzę z niebios. Według zwolenników teorii paleoastronautycznych, Aviani mogli być jednymi z wielu przejawów tej samej fenomenalnej rzeczywistości, zaawansowanej rasy lub hybryd stworzonych przez kosmicznych podróżników. W księdze Urantii, ezoterycznym tekście budzącym zarówno zachwyt, jak i sceptycyzm, wspomina się o awonalach, istotach działających jako synowie strażnicy, którzy zstępują na planety, by prowadzić ewolucję duchową. Choć to tylko jedna z wielu interpretacji, pasuje do szerszego wzorca, w kulturach na całym świecie istnieją opowieści o półludziach, półptakach, którzy ingerowali w rozwój ludzkości. W andyjskich ruinach Tiahuanaco, gdzie kamienne bloki cięte są z precyzją wykraczającą pozą technologię epoki, lokalne mity mówią o Viracochas, bogach o ptasich cechach, którzy przybyli podczas chaosu, by nauczyć ludzi rolnictwa i astronomii. Co ciekawe, w preinkaskich artefaktach znajduje się przedstawienia istot ze skrzydłami, trzymających coś, co przypomina narzędzia. Zwolennicy teorii Ericha von Dänikena wskazują na te wizerunki jako dowód, że Aviani lub ich protoplasti mogli być postrzegani jako inżynierowie z kosmosu.
Jeszcze bardziej intrygujące są doniesienia o rzekomych skrzydłach znalezionych w egipskich grobowcach, nie symbolicznych wizerunkach, ale przedmiotach przypominających składane konstrukcje z lekkich metali. Choć oficjalna archeologia uznaje je za elementy rytualnych kostiumów, niektórzy badacze alternatywni widzą w nich ślad technologii, która zainspirowała mity o Ikarze. W jaskiniach na pograniczu Chin i Tybetu krążą opowieści o Kan, górach, gdzie podobno przechowywane są szczątki latających ludzi o pustych kościach. Wątek ten pojawia się też w tajnych dokumentach nazistowskich ekspedycji Ahnenerbe, które poszukiwały dowodów na istnienie aryjskich przodków z nadludzkimi cechami. Czy Aviani mogli być efektem genetycznych eksperymentów obcych, jak sugerują niektórzy? A może byli naturalną ewolucyjną gałęzią, która wymarła lub ukryła się? W średniowieczu legendy o Aviani przybrały bardziej mroczny odcień. Mnisi przepisujący bestiariusze wspominali o Hominis Aves, ludziach ze skrzydłami zamiast rąk, którzy mieli zamieszkiwać niedostępne góry lub głębiny lasów. Niektórzy twierdzili, że to upadłe dusze, które nie zasłużyły ani na niebo, ani na piekło, skazane na wieczną tułaczkę. Inni wierzyli, że to ostatni potomkowie zapomnianej rasy, która istniała przed potopem. W jednym z zakurzonych rękopisów z XIII wieku zachowała się opowieść o rycerzu, który spotkał w borze istotę o ludzkiej twarzy i skrzydłach sowy, miała mu wyjawić przyszłość, ale gdy wrócił do swojego zamku, okazało się, że minęło 100 lat, a on sam stał się tylko postacią z legend. W epoce romantyzmu Aviani odrodzili się jako symbol nieskrępowanej wyobraźni. Poeci tacy jak Shelley i Blake pisali o skrzydlatych duchach, które unoszą się nad światem, śpiewając pieśń o wiecznej wolności. W malarstwie pojawiali się jako mgliste postacie na obrazach prerafaelitów, zawsze na granicy zniknięcia, jakby istnieli tylko w przelocie. W XX wieku Aviani wkroczyli do popkultury, choć często pod innymi imionami. W powieściach fantasy bywają przedstawiani jako starożytna rasa wojowników o pierzastych płaszczach, jak w Śpiewającym Mieczu Roberta E. Howarda, a w grach fabularnych pojawiają się jako Aarakocra, ptasi humanoidzi o szponach i dumnej postawie. W filmach, takich jak Dark Crystal czy Pan Labiryntu, ich ślad można dostrzec w postaciach tajemniczych, skrzydlatych strażników, którzy nie mówią, ale ich obecność zmienia bieg wydarzeń.
W 2004 roku w rosyjskiej części Ałtaju zarejestrowano serię dziwnych zdarzeń. Pasterze donosili o ludziach-ptakach obserwujących ich z klifów, a wojskowe radary wykrywały niezidentyfikowane obiekty poruszające się z prędkością niemożliwą dla ptaków. Podobne relacje pochodzą z Arizony, gdzie w rejonie Skinwalker Ranch świadkowie opisują istoty o skrzydłach błyszczących jak stop metali. Współczesne relacje o spotkaniach z Aviani są rzadkie, ale wciąż pojawiają się w opowieściach o niewyjaśnionych zjawiskach. Podróżnicy wspominają o przelotnych sylwetkach nad ruinami starożytnych miast w Peru lub wśród skalnych wież Arizony. W sieci krążą historie o ludziach, którzy twierdzą, że widzieli istoty o ludzkich twarzach i orlich skrzydłach, znikające w chmurze lub odlatujące w stronę księżyca. Często łączy się ich z teorią o kryptydach, stworzeniach, które wymknęły się naukowej klasyfikacji. Dla sceptyków Aviani to po prostu archetyp, zbiorowa projekcja ludzkiego pragnienia transcendencji. Ale gdy zestawi się sumeryjskie pieczęcie, andyjskie posagi i współczesne obserwacje, powstaje pytanie, a jeśli przez całą naszą historię ktoś lub coś rzeczywiście obserwował nas z góry, ukryty w płaszczu mitologii? Czy Aviani są tylko wytworem ludzkiej tęsknoty za czymś więcej niż codzienność? A może istnieją naprawdę, ukryci gdzieś poza zasięgiem naszego wzroku, czekając na moment, gdy znów będziemy gotowi ich usłyszeć? Jedno jest pewne, dopóki ludzie będą spoglądać w niebo z nadzieją, ich legenda nie umrze. Może któregoś dnia, gdy najmniej się tego spodziewasz, usłyszysz szum ich skrzydeł i zobaczysz cień, który nie należy do żadnego znanego ptaka.